Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Lettino Lab. Ja nazywam się Mateusz, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie, jak możesz zaaranżować miejsce do przebierania maluszka. Zapewne będziesz przebierać maluszka w różnych miejscach. Może to być łóżko rodzica lub sofa lub inne miejsce. Możliwe, że chcesz zakupić komodę ze specjalnym przewijakiem. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Ci taką komodę, wskażę różnicę między przewijakiem miękkim oraz twardym oraz pokażę Ci, jak wykorzystać twardy przewijak na łóżeczku do przebierania maluszka. W pierwszych dniach życia dziecka spędza ono mnóstwo czasu na spaniu, na jedzeniu oraz na przebieraniu. Może warto pomyśleć o tym, żeby stworzyć dedykowane miejsce do przebierania Twojego maluszka. Rzeczy do przebierania dziecka możesz schować sobie w komodzie oraz zaaranżować całą przestrzeń tylko i wyłącznie pod tą czynność. Przejdźmy więc do komody i zaprezentuję Ci, jak to wygląda. Ok, więc ja tutaj przygotowałem sobie komodę Lunę oraz łóżeczko, żeby zaprezentować Wam, jak możecie sobie zaaranżować swoje miejsce do przebierania maluszka. Zacznijmy tutaj od komody. Mamy tutaj miejsce do przebierania. Żeby je w pełni skonfigurować, potrzebujemy tutaj położyć na przykład kocyk, możemy też położyć na przykład podkład do przebierania i kocyk, sam podkład to będzie za mało. Możemy też dokupić sobie specjalny, dedykowany przewijak. Mam tutaj taki miękki przewijak, położę go sobie tutaj na miejscu. Teraz będę miał tutaj mięciutko do przebierania maluszka. W tych przewijakach te ceratki są dosyć chłodne, więc mimo wszystko zalecałbym, aby położyć tutaj sobie jakiś kocyk albo dokupić, no niestety znowu wydatek, ochraniacz do tego przewijaka. Tak się składa, że przygotowałem sobie tutaj taki ochraniacz, więc zamontuję go sobie na tym miękkim przewijaku. Ok, teraz mam tutaj i miękko, i nie mam takiej zimnej powierzchni. Odizolowaliśmy się od tej zimnej ceratki. Jeżeli spędziłaś bardzo dużo czasu wybierając na wzór takiego przewijaka, no to w tym momencie ja go przykryłem ochraniaczem. Kolejną opcją, w jaki sposób możesz sobie to doposażyć, jest twardy przewijak. No i tak się składa, że przygotowałem sobie tutaj twardy przewijak, także na razie pozbędę się tego miękkiego i pokażę Ci, jak wygląda takie miejsce z twardym przewijakiem. Twardy przewijak nie może mieć zamontowanych tych plastikowych stópek, o których opowiem za chwilę. Ten przewijak pasuje w tej komodzie idealnie. Miejsce do przebierania to siedemdziesiąt na pięćdziesiąt. Większość standardowych przewijaków mają właśnie taki wymiar, czyli siedemdziesiąt na pięćdziesiąt. I tak jak mówię, ten przewijak również jest wykończony taką dosyć zimną ceratką. Warto byłoby go obłożyć kocykiem albo kupić dedykowany ochraniacz do takiego przewijaka. Albo bardzo dobrze sprawdzający się jednorazowy podkład higieniczny do przebierania. Pokażę Ci, co możesz jeszcze zrobić z Twoim twardym przewijakiem. Możesz wykorzystać go do stworzenia miejsca do przewijania na łóżeczku. W tym celu będziemy potrzebowali tych plastikowych stópek, które zawsze są w zestawie z twardym przewijakiem. Tak przygotowany przewijak możemy położyć na dowolnym łóżeczku sto dwadzieścia na sześćdziesiąt i stworzyć sobie miejsce do przebierania. Tutaj są dodatkowe rzepy, którymi można dodatkowo zabezpieczyć taki przewijak. Jeżeli masz już komodę i nie potrzebujesz komody z przewijakiem, to również taki zestaw będzie dla Ciebie optymalny. Zaletą takiej komody z przewijakiem jest to, że tworzymy sobie specjalne miejsce do przewijania maluszka. Możemy tutaj sobie rozstawić dowolne przedmioty, takie, które potrzebujesz przy przebieraniu. Ja na przykład na potrzeby tego pokazu uzupełniłem wszystkie szuflady pampersami. Także mamy tutaj trzy szuflady i we wszystkich mam pampersy, także starczy mi to na wiele przebrań. Jeżeli masz niedużo miejsca, ta komoda będzie dla Ciebie idealnym rozwiązaniem. Nie zajmuje dużo miejsca, nie jest też malutka. Moim zdaniem jej wymiary są optymalne. Jeżeli chodzi o komodę Luna, ona pasuje praktycznie do każdego naszego łóżeczka. Tutaj mam wersję kolorystyczną białososna, występuje też w kolorze białym. Najbardziej pasuje do łóżeczka Luna. Jeżeli chcecie, o łóżeczku Luna, które może zmienić na biurko, przygotujemy osobny materiał. Dajcie znać w komentarzu. Chciałbym Wam jeszcze pokazać, jak osoba metr dziewięćdziesiąt wygląda przy takiej komodzie. Ja mam to mniej więcej na wysokości biodra. Jak dla mnie ta pozycja jest tutaj dobra, muszę się troszeczkę schylać, tak? Myślę, że dla niższych osób ta komoda będzie bardziej odpowiednia. Tak się składa, że mam pod ręką asystentkę, która ma metr sześćdziesiąt sześć wzrostu i ona teraz podejdzie i pokaże Wam, jak ona wygląda przy tej komodzie i czy jest jej wygodnie. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam temat komody z przewijakiem oraz jak można sobie takie miejsce do przewijania zaaranżować. Jestem bardzo ciekaw, jak Wy to sobie rozwiązujecie w Waszych domach. Dajcie znać w komentarzu. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny. Oglądaliście Lettino Lab.